Cześć dziewczyny, właśnie wychodzę do fryzjera. Będę miała włosy rozjaśniane e, balejażem. E, po raz drugi, po jakiś pół roku temu miałam e, robione to pierwszy raz. E, miałam włosy w ogóle taki ciemny brąz. E, no i tak widać właśnie troszeczkę mi przyciemniały te włoski i chcę jeszcze raz je e, rozjaśnić, żeby już były naprawdę jasne. Mam nadzieję, że się to uda już tym razem. Włosy moje wyglądają w ten sposób. Teraz. Mam nadzieję, że coś tam widziałyście. No i za jakieś trzy cztery godziny wrócę i zobaczymy efekty. Jak się da, to zrobię Wam jakieś zdjęcia jeszcze z tamtego salonu fryzjerskiego. To jest taki mały salonik fryzjerski, e, osiedlowy. Tam, gdzie mieszkałam poprzednio, właśnie e, tam chodziłam do tego fryzjera. I teraz jadę, mimo że mam dwadzieścia kilometrów, to jadę tam jeszcze raz, bo bardzo fajna, sympatyczna obsługa i naprawdę byłam zadowolona. A więc teraz wyglądam w ten sposób i za jakieś parę godzin się zobaczymy z powrotem. I jestem z powrotem. Tak wyglądają moje włoski teraz. Miałam rozjaśniane włosy poprzez balejaż, tak jak Wam już mówiłam. Nie miałam nakładanej żadnej farby, jedynie rozjaśniacz w zimnym odcieniu. Trzymałam to jakieś czterdzieści minut na głowie. Bardzo długo w ogóle fryzjerka mi nakładała, bo ja mam dosyć gęste włosy i prosiłam właśnie, żeby mi zrobiła dosyć gęsty ten balejaż, żeby ładnie było wszystko tak rozjaśnione. To tak jak Wam już wspominałam, to jest moja drugi, drugi raz, jak rozjaśniam włosy właśnie balejażem. Ja Wam wstawię teraz zdjęcie, jak miałam ciemne włosy. No i właśnie tak wyglądałam, nie podobało mi się. Byłam kiedyś jeszcze ruda i też mi się nie podobało i ciągle schodzę do blondu i wiecznie e, rozjaśniam włosy, wiecznie je męczę, ale no co zrobić. To tak jak mówiłam, miałam rozjaśniane właśnie balejażem, e, takim zwykłym rozjaśniaczem. E, potem miałam nałożoną maseczkę taką regenerującą, e, chyba z keratyną, tak mi się wydaje, e, i trzymałam ją około trzydzieści minut pod parą. I będę miała jeszcze taką sesję jakiś raz w tygodniu, potem dwa razy na tydzień właśnie tą maseczkę, żeby te włosy się po prostu zregenerowały, bo one są normalnie, jakbym teraz je umyła zwykłym szamponem i wysuszyła, to po prostu są strasznie twarde i, i szorstkie i takie, no na pewno zniszczone trochę tym. Na pewno mniej zniszczone są niż jakbym miała nakładać po prostu sam rozjaśniacz, rozjaśniacz na, na całe włosy. Mniej mi się zniszczyły właśnie poprzez balejaż. No ale mimo wszystko są zniszczone na pewno. A w tym momencie właśnie po tej maseczce są takie mięciutkie, gładziutkie, lśniące, no super po prostu.
No i tak właśnie wyglądam. Cena zabiegu kosztowała mnie razem łącznie z tą maseczką keratynową, z modelowaniem i podcinaniem, kosztowała mnie dwieście osiemdziesiąt złotych. Więc jak na warszawskie realia to, to taka, myślę, że średnia cena. Nie, ani drogo, ani tanio. Na pewno musiała mi fryzjerka podciąć włosy, ja je zapuszczam i bardzo bym chciała mieć takie przynajmniej dotąd włoski, bardzo długie, ale cały czas coś z nimi robię i ciągle muszę je podcinać. Miała mi podciąć krótko, znaczy tak niedużo miała mi podciąć, ale jak widać, no troszeczkę są podcięte jednak, tak dotąd miałam, tak mi się wydawało. No tak z tyle mi podcięła na pewno. No i tak wyglądam. Yy, może ja sobie rozpuszczę, bo one są trochę takie uklapnięte, bo mi yy, jeszcze wysuszyła je, tam ułożyła, tak przyklapnęła mi te włosy, co mi się nie podoba, bo ja lubię mieć taką szopę na głowie. Ale wygląda to tak. Ja Wam pokażę jeszcze z tyłu efekt. Myślę, że jest dosyć tak równomiernie. Nawet nie widać, że to są pasemka. Nie odznaczają się po prostu te ciemniejsze tutaj pasma włosów. Wygląda to, myślę, że bardzo fajnie. Mi się podoba. Następnym razem już nie będę robiła żadnego rozjaśniacza, nie będę nakładała rozjaśniacza ani balejażu, po prostu sobie nałożę farbę do włosów jaśniejszą i tyle. I tak wyglądają moje włoski właśnie po dwóch zabiegach, nie dekoloryzacji, ale rozjaśniania poprzez balejaż. <laughs> Myślę, że nie jest źle. Na pewno ciężej by było mi zejść, jakbym miała czarne włosy. Miałam ciemny brąz i powoli, powoli sobie schodziłam. Jestem zadowolona. Piszcie, co sądzicie o tym. Jak Wam się podoba moja nowa fryzurka. <laughs> Mój kolor włosów nowy. Mnie się bardzo podoba. To dziękuję za oglądanie i piszcie, co sądzicie o tym. I pozdrawiam Was. Pa!